Gołąbka biała z gałązką swe do arki skierowała loty. Synogarlica już odnalazła przedmiot swej tęsknoty. Na brzegach, gdzie zieleni zwieszają się sploty.
Dzień dwudziesty. Ojcze, naucz mnie zdawać się na Twoje prowadzenie. Ojcze, naucz mnie, bym jak dziecko w ramionach matki zdawała się całkowicie na Twoje prowadzenie. Jak dziecko, które czuje bezpieczeństwo w ciepłych objęciach. Ojcze, pragnę zanurzyć się w Twojej miłości, tej miłości pełnej czułości i troski. Twoja miłość, Ojcze, jest źródłem wszelkiej miłości, także tej, którą posyłasz nam przez nasze matki. To Ty dajesz im zdolność do kochania nas, do troski, cierpliwości i oddania, by mogły przygotowywać swoje dzieci do dalszego życia. To dzięki Twojej miłości ich miłość jest delikatna, a zarazem silna, zdolna wspierać, prowadzić i chronić. Miłość macierzyńska, którą posyłasz kobietom, jest zupełnie za darmo i nie pochodzi od nich samych. Ma swoje źródło w Tobie, Ojcze. Matki napełnione Twoją miłością rozlewają ją dalej. Najpierw w swoich domach, w swoich rodzinach, wśród swoich dzieci, a wraz z poszerzaniem się świadomości i dojrzałości dzielą się nią dalej. Wśród dzieci, które niekoniecznie są ich rodzonymi dziećmi. Ta miłość macierzyńska rozlewa się nie tylko na świat fizyczny, ale i również na świat duchowy. Rozlewając tą miłość, otwieramy drogę do życia pełnego pokoju, radości i sensu.
Czyż to nie jest cudowne? Ojcze, i dla mnie w łonie mej matki przygotowałeś bezpieczne schronienie. To miejsce, w którym mogłam wzrastać otulana miłością. Bicie serca mojej mamy było pierwszą melodią mojego życia, a jej czułość pierwszym dotykiem, który przypomina o Twojej trosce. To doświadczenie matczynej miłości było pierwszym znakiem Twojej obecności, Twojej opieki. Tak jak dziecko ufa swojej matce, tak i ja chcę ufać Tobie, Ojcze. Wtulić się w Twoje ramiona i oddać Ci każdą chwilę mojego życia. Niech Twoja miłość będzie moim schronieniem, miejscem, w którym nie ma lęku, nie ma niepewności, tylko Twoja miłująca obecność. Twoja miłość jest dla mnie przewodnikiem w każdej chwili życia. W radości, w smutku, w pokoju, w chaosie. Ty nigdy mnie nie opuszczasz. Gdy się gubię, Twoje ramiona zawsze czekają, by mnie przyjąć, podnieść, prowadzić dalej. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoją miłość, która jest taka czuła, a zarazem taka silna, niezachwiana. Dziękuję Ci, że dajesz mi to poczucie bezpieczeństwa. Naucz mnie, tatusiu, każdego dnia zdawać się na Twoje prowadzenie i trwać w Twojej miłości. Miłości, która nigdy nie ustaje. Ojcze mój, Ojcze dobry, Tobie się ofiaruję, Tobie się oddaję.
Bóg Ojciec Wszechmogący, Abba Tatuś, niech obdarza Ciebie nadzieją, która zawieść nie może. Niech ta nadzieja będzie jak kotwica mocno trzymała się w Twoim sercu, abyś patrząc przez Jezusa, Jego mękę, śmierć i zwycięstwo nad grzechem, śmiercią, szatanem, patrząc na Ojca właśnie przez Jezusa, żebyś mógł uchwycić się tej nadziei, dziedzictwa niezniszczalnego i niewiędnącego, które jest zachowane dla nas w niebie. Otwieraj się na nadzieję w ciągu dnia i w nocy, także w czasie snu. Niech Bóg, Ojciec Wszechmogący, otuli Cię mocno do swojego serca I swoją miłością coraz bardziej niech Ciebie prowadzi do bram swego królestwa. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.
Do łąka biała z gałązką swe do arki skierowała loty. Snogarlica już odnalazła na przedmiot swej tęsknoty. Na brzegach, gdzie zieleni zwieszają się sploty, żyła ukryta w samotności i w samotności swe gniazdo uwiła. I w samotności ją prowadził umiłowany, w którym siebie zagubiła i jego w samotności miłość zraniła.